Hej, a to krótka historia teraźniejsza. Tak naprawdę takich historii jest o wiele więcej i pewnie takie historie są również niedaleko Was. Pewna kobieta, która zawsze bardzo mocno interesowali ją faceci, którzy no, najlepiej by na nią pracowali. Tacy ją zawsze najbardziej interesowali. I w końcu przyciągnęła takiego faceta. Przez wiele, wiele lat nikt nie był ją za bardzo zainteresowany, no ale w końcu przyciągnęła takiego faceta, który jak zawsze jedynym jego głównym słowem było słowo grubo. I ona też tylko grubo i on grubo i grubo. Tylko że tu był taki jeden mały haczyk, że <laughs> wszystko grubo, ale on za większość płacił. I ona wymagała, żeby jak najwięcej płacił, tak naprawdę zabierała mu większość jego oszczędności, jego zarobków, no bo ona lubiła wszystko grubo. Ale to grubo to oczywiście było w większości wszystko kupowane na ryneczku w Turcji i to dla niej było grubo. Więc ten pryzmat grubości to był taki, <laughs> można by było powiedzieć, troszkę żartobliwie gruby. W takim kółeczku grubym dla nich. I tak bym chciał podsumować ten jej pierwszy związek. Tam związków miała kilka, ale ten jeden związek to był taki, że tak naprawdę on, ten co mówił tylko grubo, za to wszystko płacił i on był jej podporządkowany. Ale teraz ona trafiła nowego amanta, dobrze wyposażonego w finanse i okazuje się, no bo już jest 15 lat starsza, wcześniej, 15 lat wcześniej poznawała tego wcześniejszego swojego amanta, no to jeszcze jakieś tam miała walory, no ale teraz jak już jest koło 40, poznała nowego amanta i niestety, tak jak wcześniejszy amant był na jej zawołanie, okazuje się, że nowy amant, teraz ona jest na jego zawołanie. I rozmawiając z nią, ona, pytając ją, jak było w tym wcześniejszym związku, ona mówiła, no on dla mnie wszystko robił, a teraz niestety ja się muszę przestawić, ponieważ ja dla niego wszystko robię. Dlaczego poruszyłem ten temat? Dlaczego akurat poruszyłem tą historię? Takich historii oczywiście jest więcej.
Z moich obserwacji życiowych, pewnie również i z twoich widziałeś takie sytuacje, że dla jednego mężczyzny kobieta jest, <laughs> tego mężczyznę kopie, a dla drugiego po prostu to on z nią robi co chce, jak chce i gdzie chce. Tak bym to podsumował. I teraz pytanie do ciebie. Jakim ty jesteś mężczyzną? Jaką ty masz kobietę? I jakie są między wami układy? Jakie są między wami, jak się wam żyje ze sobą i kto tak naprawdę bardziej dominuje, czy jest partnerstwo, czy tego partnerstwa nie ma, czy jest dominacja jednej strony, czy jest dominacja drugiej strony. Będę wdzięczny za pisanie w komentarzach, jaka jest sytuacja u ciebie i jakie też sytuacje zauważysz bardzo często obok siebie, wśród znajomych, wśród rodziny, wśród dalszego otoczenia. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. W każdym bądź razie, gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Od dzisiejszego dnia pamiętaj o tym, że dla jednego kobieta może być aniołem, dla drugiego demonem. Ale najważniejsze pytanie, kim obecna kobieta jest dla ciebie? Hej!